W tym roku Sopot Hit Festiwal jest jakby dla mnie podwójną celebracją, bo w pierwszej części celebruję platynowy już mój album pierwszy, a w drugiej chciałabym się podzielić fragmentem zapowiedzi drugiej płyty, która zresztą 26 maja ma premierę, czyli dokładnie w dzień mojego koncertu. No i jestem mega podekscytowana tym.
Czyli taka promocja z pompą, można powiedzieć.
Znaczy, no tak, no fajnie to się po prostu złożyło, że w ten sam dzień jest płyta i będzie można też o tym powiedzieć i zaśpiewać kawałek, mam nadzieję, utworu Bronię się, który będzie promował, który już promuje, bo ponad 5 milionów wyświetleń ma płytę Pióropusze, tak będzie się nazywała.
Tak, słyszeliśmy, że właśnie to będzie płyta Pióropusze. Ile kawałków się na niej znajdzie?
No tutaj zachęcam do odwiedzania mojego fanpage'a, dlatego że kryją się różne niespodzianki. Płyty są dwie, jedna regularna, a druga specjalnie dla Empiku, gdzie znajdują się dodatkowe 3 utwory, takie smaczki dla fanów. Także no 11 utworów w wersji regularnej plus 3.
Czy jeśli chodzi o występ sam w Sopocie, czy czymś nas zaskoczysz?
Tak, zawsze zaskakuję, dlatego nie mogę powiedzieć czym, żeby było zaskoczenie.